Cześć, ja nazywam się Dante i pod ostatnim filmem na kanale wiele osób pytało mnie, dlaczego nie lubię Liu Kanga, wielkiego mistrza Mortal Kombat. Mógłbym pokazać tylko ten komentarz, ponieważ zgadzam się z osobą, która go napisała w 100%, ale prawdopodobnie 10-sekundowy film by was nie zadowolił. Więc, dlaczego nie lubię Liu Kanga? Nie lubię go, ponieważ jest postacią bez charyzmy i charakteru. Liu Kang to takie ciele, co Raiden mu powie, to on w to wierzy. Jak Raiden mu powie, żeby coś zrobić, to Liu Kang robi to bez zastanowienia. Ale aby dokładnie zrozumieć to, co przed chwilą powiedziałem, wypadałoby poznać jedną z najgorszych historii postaci w starej linii czasowej. W nowej jest trochę lepiej, ale zacznijmy od tej starej. I tak wiem, powiedziałem, że nigdy nie zrobię historii Liu Kanga, ale specjalnie dla was, dla was moje kochane misie patysie, jestem jebanym hipokrytą, więc docencie to. A, i muszę coś jeszcze powiedzieć, zanim przejdę do głównej części filmu. To, co powiem za chwilę, to jest naprawdę historia Liu Kanga. Może nie ubrana w piękne słowa i bez dużego montażu, ale to jest serio historia Liu Kanga. Zaczynajmy. Liu Kang jako niemowlak zostaje zostawiony przez rodziców w świątyni Shaolin. Raiden przygarnia go i zaczyna go trenować. Mortal Kombat 1. Kiedy Liu Kang dorasta, Raiden bierze go na turniej Mortal Kombat, który mnich Shaolin wygrywa, pokonując Goro i Shang Tsunga. Po wygranym turnieju Raiden razem z Liu Kangiem wraca do Chin. Mortal Kombat 2. Wściekły Shao Kahn wysyła Shang Tsunga do świątyni Lin Kuei z zaproszeniem do wzięcia udziału w turnieju Mortal Kombat w Outworld. Raiden odmawia wzięcia udziału w turnieju. Shang Tsung powraca do Outworld i mówi Shao Kahnowi, że Raiden i ziemscy wojownicy nie wezmą udziału w turnieju. Wściekły imperator wysyła do świątyni Shaolin oddział tarkatańskich wojowników, którzy zaczynają mordować mnichów. Po tych wydarzeniach wściekły Raiden postanawia jednak wziąć udział w turnieju i zabiera Liu Kanga i innych ziemskich wojowników i wyrusza z nimi do Outworld. Liu Kang wygrywa turniej, pokonując Kintaro, młodego Shang Tsunga i Shao Kahna. Po pokonaniu imperatora Raiden i inni ziemscy wojownicy wracają do wymiaru ziemskiego. Wielu z was może zapytać, to wszystko? A co z Kitaną? Tak, to jest wszystko, co Liu Kang zrobił, a Kitana miała go w dupie, nie było romansu w MK2. Mortal Kombat 3. Shao Kahn atakuje Ziemię. Raiden wysyła Liu Kanga z misją zabicia Shao Kahna i uratowania Ziemi. Liu Kang pokonuje Shao Kahna i ratuje Ziemię. <laughs> I tyle, i chuj, i cześć. <laughs> Świetna główny bohater i wspaniałe ręczniczki z McDonalda. Postać takie <laughs> 10 na 10. A co z tą Kitaną? No nic, <laughs> ma go dalej w dupie.
Mortal Kombat 4. Raiden wysyła Liu Kanga z misją znalezienia sobie ucznia i Liu Kang odnajduje Kaja i trenuje go. Jak ktoś nie zna Kaja, to nic nie stracił, no bo Kai to jedna z tych chujowych postaci, stoi na równi z Kobrą, Limei, Tsuhao, Ashrą i Jarekiem. W trakcie kiedy Liu Kang trenuje tego jełopa, Shinnok przejmuje Edenię i więzi Kitanę, a potem atakuje ziemię. Raiden dzwoni do Liu Kanga i mówi mu, żeby pokonał Shinnoka, no bo zagraża ziemi. Liu Kang mówi ok i pokonuje <laughs> Shinnoka. Po pokonaniu Shinnoka Edenia jest wolna. Kitana, która nie jest już więziona przez Shinnoka, robi video call do Liu Kanga i mówi mu, żeby przyjechał do niej, do Edenii, ponieważ Edenia potrzebuje króla, a ona nie chce sama rządzić. A Liu Kang mówi jej, że ją bardzo kocha, ale nie może, bo musi razem z Raidenem bronić ziemi. Skąd nagle się wzięła ta wielka miłość między Kitaną i Liu Kangiem? Pojawił się film Mortal Kombat i tam Kitana i Liu Kang się zakochali w sobie. I tyle. Wspaniałe budowanie postaci. Mortal Kombat Deadly Alliance. Twórcy Mortal Kombat nie wiedzą, co mają zrobić z Liu Kangiem, więc postanawiają wykorzystać najstarszą sztuczkę, która działa w komiksach, filmach, serialach i grach. Jeśli nie wiesz, jak poprowadzić historię postaci, to ją zabij. I Liu Kang zostaje zabity przez Shang Tsunga i Quan Chiego. Shang Tsung mlema duszę Liu Kanga i tyle. I koniec. Mortal Kombat Deception. W końcu tutaj twórcy postanowili trochę rozbudować postać Liu Kanga. Nie zrobili tego dobrze, ale się chociaż starali. To im trzeba przyznać. Raiden razem z Quan Chi i Shang Tsungiem próbują powstrzymać Onagę, ale to im się nie udaje. Raiden w ostateczności wysadza się w powietrze i zabija Quan Chiego i Shang Tsunga. Raidenowi udaje się przeżyć, ponieważ jest bogiem i jest nieśmiertelny, jednak zmienia się w emo Raidena. Jednak Onaga przeżył wybuch boga piorunów. Raiden, wiedząc to, postanawia wskrzesić Liu Kanga, no bo kto inny mógłby zajebać Onagę jak nie jego ulubieniec. Raiden próbuje wsadzić duszę Liu Kanga do jego martwego ciała, ale mu się to nie udaje, ponieważ dusza Liu Kanga jest połączona z duszą Kitany, ponieważ się tak bardzo kochają. A Raiden koniec końców robi z ciała Liu Kanga bezmyślnego zombiaka. Po tych wydarzeniach Raiden dowiaduje się, że jest taki gościu Shujinko i on chce zabić Onagę. Raiden postanawia go odnaleźć i odnajduje go i składa mu propozycję, że jeśli Shujinko chce, to może trenować z wielkim mistrzem Liu Kangiem. Shujinko zgadza się i trenuje pod okiem Liu Kanga, a potem Shujinko razem z Ermakiem i duchem Liu Kanga pokonują Onagę. Mortal Kombat Armageddon. Raiden każe Nightwolfowi wsadzić duszę Liu Kanga do jego martwego ciała, bo nadchodzi Armageddon i Liu Kang by się przydał, aby walczyć z siłami ciemności. Nightwolfowi się to udaje, choć i nie do końca, ponieważ musi być cały czas blisko Liu Kanga i trzymać jego duszę w jego martwym ciele. Po tych wydarzeniach Liu Kang bierze udział w wielkiej bitwie sił światła i ciemności u stóp piramidy Argusa. Liu Kangowi udaje się zabić Shang Tsunga, ale Nightwolf w trakcie bitwy zostaje zabity i nie może już trzymać duszy Liu Kanga w jego ciele. I tak kończy się historia Liu Kanga.
A Jezu, mam powoli dosyć, a przede mną jeszcze nowa linia czasowa. I co, dalej uważacie Liu Kanga za wspaniałą postać? Mortal Kombat 9. Cała historia jest niemal taka jak w starej linii czasowej. Liu Kang pokonuje Goro, Shang Tsunga, a potem Shao Kahna. Jedną zmianą jest to, że pomiędzy Liu Kangiem i Kitaną coś iskrzy, ale nic więcej. Potem mamy tą część fabuły, kiedy w starej linii czasowej był MK3. Shao Kahn atakuje wymiar ziemski i tak dalej. Raiden razem z Liu Kangiem idzie pogadać ze starszymi bogami. W tym czasie siedziba główna ziemskich bohaterów zostaje zaatakowana przez Sindel, która morduje prawie wszystkich wojowników, którzy tam byli. Po powrocie do siedziby głównej Raiden i Liu Kang odnajdują martwe ciała przyjaciół. Wściekły Liu Kang postanawia pomścić Kitanę i zaczyna szukać Shao Kahna. W międzyczasie Raiden dowiaduje się, że Shao Kahn musi zostać pokonany przez starszych bogów, ponieważ inaczej raz jeszcze dojdzie do Armagedonu. Raiden postanawia odnaleźć Liu Kanga, aby go powstrzymać i odnajduje go przed portalem, przez który Shao Kahn wchodzi do wymiaru ziemskiego. Raiden próbuje wytłumaczyć Liu Kangowi, że nie może zabić Shao Kahna, jednak Liu nie słucha się go. Raiden próbuje powstrzymać Liu Kanga siłą, przez co dochodzi pomiędzy nimi do walki, w trakcie której przez przypadek zabija Liu Kanga, ponieważ wcale nie mógł zrobić uniku przed tym ciosem, ani nie mógł się teleportować, ani w najgorszym przypadku nie mógł przyjąć tego ciosu na klatę, choć jest nieśmiertelnym bogiem i nic by mu się nie stało. Raiden zabija Liu Kanga w samoobronie, ok? Przypomina mi się sytuacja South Park, kiedy Cartman zastrzelił Tokena, ponieważ Token wszedł do jego strefy komfortu i Cartman czuł się zagrożony. Mortal Kombat X. Quan Chi wskrzesza Liu Kanga i robi sobie z niego niewolnika. Po zabiciu Quan Chi'ego przez Scorpiona i pokonaniu Shinoka przez Cassie, Liu Kang zostaje władcą Netherrealm. Mortal Kombat 11. Tutaj, aby chronić swoje zdrowie psychicznie, ponieważ powoli mi już wysiada od gadania o Liu Kangu i na dodatek muszę zrobić jeszcze w tym tygodniu historię Baraki, skupię się tylko na Liu Kangu z przyszłości i żeby nie zdradzać wam zbytnio fabuły, będę wszystko upraszczał. Więc 3, 2, 1, spoilery do Mortal Kombat 11. No to Chronika teleportuje Liu Kanga z przeszłości. Ta przeszłość to dokładnie zanim Shao Kahn skręcił kark Kung Lao i Raiden nie mógł nic zrobić. Wcale nie widział, że Shao Kahn stoi za Kung Lao i nie mógł go powstrzymać. Tak było, nie kłamie. Potem Liu Kang i Kung Lao dostają misję ochrony Jinsei przed Chroniką, ale dwójka mnichów się spóźnia i do świątyni dostali się już wojownicy Chroniki. Liu Kang i Kung Lao pokonują Skorpiona i Jade. Potem idą do podziemi świątyni, aby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z Jinsei i tam zostają zaatakowani przez swoje złe wersje. Ale zanim dochodzi do walki pomiędzy nimi, pada super dialog, posłuchajcie.
I would have defeated Shao Kahn, but Raiden wanted the glory. His lightning cut me down. No.
I don't believe that.
Gdyby reżyserem Mortal Kombat 11 był Tommy Wiseau, najwspanialszy reżyser i aktor, jakiego polska ziemia wydała, to ta scena wyglądałaby prawdopodobnie tak.
Raiden mnie nie zabił, to kłamstwo, Raiden mnie nie zabił, on mnie nie zabił. O, cześć, Kung Lao.
O, cześć Liu, co słychać?
Zły ja z przyszłości powiedział mi, że Lord Raiden mnie zabił.
Ale to jest prawda.
No co ty za głupoty gadasz?
Ale to jest prawda, Raiden usmażył cię jak kurczaka.
<laughs> Ale opowiadasz kłamstwa.
I tak, wiem, dobremu Liu Kangowi na pewno chodziło o to, kiedy mówił, że to jest kłamstwo, że Raiden go nie zabił, ponieważ sam chciał pokonać Shao Kahna, tylko to była samoobrona. Na pewno tak było. Więc dlaczego to wstawiłem? Ponieważ The Room jest zajebistym filmem, a po drugie, ta historia jest tak nudna, że boję się, że pozasypialiście. Okej, wróćmy do historii tego kokosa mistrza Mortal Kombat. Dobry Liu Kang i dobry Kung Lao pokonują swoje złe wersje, potem walczą z Gerasem, ale Geras ich wychujał i ucieka razem z wodą z Jinsei. Potem Liu Kang, Kung Lao i Kitana ratują Jade z obozu Tarkatan, potem chyba Liu Kang zostaje porwany przez złego Liu Kanga i ten zły wyssa moce z tego dobrego i ten zły jest teraz silniejszy i atakuje Raidena, ale Raiden go pokonuje i łączy złego Liu Kanga z dobrym Liu Kangiem i ze sobą i tak dobry Liu Kang staje się bogiem ognia i idzie najebać Kronicę. I w zależności jak dobrze albo jak chujowo nam walka poszła, dostajemy jedno z dwóch zakończeń. Tak, wiem, jest jeszcze trzecie, ale to jest tajemnica. Jak chujowo nam poszło, to Liu Kang seksi się tylko z Raidenem, a jak dobrze nam poszło, to Liu Kang seksi się z Kitaną i Raidenem, ponieważ w życiu Liu Kanga nie może brakować Raidena. Boże, ale się męczyłem z tym materiałem. Już wiecie, dlaczego uważam, że Liu Kang jest chujową postacią? Mam nadzieję, że z wielu was otworzyło oczy. Historia Liu Kanga w nowej linii czasowej jest trochę lepsza, ale na tle historii Scorpiona, Sub-Zero i Johnny'ego Cage'a dalej wypada dosyć blado. Okej, starczy tego pieprzenia. Jeśli szanujecie moje zdrowie psychicznie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja idę teraz wziąć prysznic, ponieważ czuję się źle, a przede mną jeszcze montaż tego gówna. <laughs>